Witam wszystkich. Mam na imię Paweł. Nazbierała się garstka osób, którzy subskrybują ten kanał. Chciałem przedstawić oto auto, które budowałem już kilka lat. No, jest to model E36, oryginalnie fabrycznie 325i. Rok produkcji 1992. Wersja na Vanosie. Manualna skrzynia biegów. Fabryczna szpera. Kolor Alpine Waste 2. No, jest zachowane bardzo dobrze. No, nie przygotowałem auta jakoś specjalnie, praktycznie w ogóle, tylko przepłukałem je. Nie spodziewałem się, że będę chciał cokolwiek nagrać na temat jego, ale pomyślałem, że skoro na scenie polskiej jest już kilka lat to auto, a jakoś tam nie zasłynęło, może na tych filmach wyjdzie lepiej, wyjdzie gorzej. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, auto było wyposażone w silnik 2,5 M50B25. W tej chwili jest włożony silnik M50B30, czyli typowy stroker na 3.0. No, 2,5 fajnie się jeździło ogólnie, ale brakowało dolnej części partii obrotów, czyli momentu obrotowego. Fabrycznie było 192 konie. Ja oryginalnie 2,5, te co było, udało mi się osiągnąć 220 koni mechanicznych schamowanych, ale swoimi siłami chciałem stworzyć silnik do tego auta, który będzie dało więcej frajdy z jazdy. No i tak powstał pomysł na 3 litry. Chciałem zachować w komorze silnika fabryczny wygląd, dlatego padło na M50. Co mogę powiedzieć? Auto jest bezwypadkowe. Ma praktycznie oryginalny lakier na całym aucie.
Środek jest bardzo ładny. Dużo rzeczy dołożyłem. Jak czarny sufit, fotele z R46, M-Technic, boczki, czarny dywan. Ogólnie jest bardzo ładne auto. Ciężko znaleźć już takie na polskim rynku. Ogólnie ciężko znaleźć. Pakiet Motorsport International też jest dołożony, czyli te oto listwy, tamta listwa na schowek, spoiler z <laughs> riserami, czyli podwyższeniami. No przepraszam, mój palec. I tu do listew emblemat obu stron. Auto jest obniżone na gwincie Eibacha. Ma założone hamulce z BMW 330i z E46. Z maskę tworzymy. Taka jest komora silnika, tak się prezentuje. Nie jest przygotowana specjalnie. Oczywiście zimny dolot zrobiony jest. Układ wydechowy, tak jak widać, barany Schmidtmana, owinięte bandażem, aby temperaturę zbić. Może coś to daje, może nie. Tutaj jest guma, rura zastąpiona tuningową z większej średnicy i przepustnica, która została rozwiercona. Fabryczna przepustnica z 2,5, która została rozwiercona i ośka została jakby skrócona, może nie skrócona, ale ucięta na pół i jest tylko jedna część jej. Żeby przepływ powietrza był jeszcze lepszy, ponieważ ten kolektor to jest M50B25, ale te dwa ostatnie, pierwszy i ostatni cylinder dostaje zawsze najmniej powietrza. I tutaj trzeba jego dostarczyć więcej, aby tu się mogło równomiernie wypełnić. Co tu mogę powiedzieć jeszcze? Sportowe wałki Katkamsa.
Układ wydechowy jest całkowicie zmodyfikowany. Oczywiście jest na dwóch rurach, tak jak fabrycznie 325. Końcowy tłumik jest Scorpion. Nie, to jest Scorpion. Tak jak widać, końcówki zagięte do góry. Mamy sportowe katalizatory MagnaFlow do tego dołożone i X-Pipe'a przed katalizatorami. Wydech nie jest uciążliwy jakiś, dopóki się nie nagrzeje. Jeśli się nagrzeje, no brzmi bajecznie, ale też produkuje sporo hałasu. Auto nie jest na co dzień, więc mi pasuje. O, tutaj mamy hamulce. Hamulce, tak jak widać, są nacinane, nawiercane. Mikody tarcze. Po regeneracji zaciski. Na złoto polakierowane. O. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Dołożony jest oryginalny M-pakiet. Auto było bez M-pakietu. Było totalną serią na szarych zderzakach. A tutaj tego auta jest to, że nie ma szyberdachu. Na drodze zachowuje się bardzo dobrze przez to. I jest lżejsze. 20 kg. Coś takiego. Wczoraj autem byłem na wadze i auto waży 1380 kg bez kierowcy. Na rezerwie. Czyli praktycznie sucho w zbiorniku. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No opony 215 na 40 na 17 z przodu. Z tyłu 245 na 35 na 17. To jest tylna opona. Felga 7,5 przód, tył 8,5. Fabryczne felgi z M3 poliftowego. Spoiler też jest oryginalny. No risery nie są już oryginalne, bo tego się nie da dostać. To po prostu jest laminat ta część. O. Auto ma komplet rozpórek, przód, tył. Otworzymy z tyłu. O. No tam wzmacniacz tak zrobiony jak zrobiony jest. Na poprawy to wszystko jest.
Z braku czasu. No, nie mam czasu na to auto, żeby to już je w tym roku poprawiać coś. Mam jeszcze kilka aut, przy których też muszę się pogrzebać, a to auto w tym roku zabrało mi bardzo dużo czasu. Bardzo dużo. No, chcę jeszcze w tym aucie zrobić modyfikację, jak zmiana skrzyni biegów na sześciobiegową. No bo tu przełożenia są niestety za krótkie. Szósty bieg by się przydał. W trasie to jest męczące. Wysokie obroty. 120 km na godzinę, mamy 3000 obrotów. Chyba nawet ponad. Także generuje to spory hałas, bo tu wydech jest nagrzany w trasie cały czas praktycznie przy tych obrotach. No, jak będziecie chcieli jakiś inny film o tym aucie, to możecie informować. Coś chętnie nagram. Mój pierwszy film, także jest jaki jest. Mam nadzieję, że auto się podobało. Jest białe, nietypowe. Chciałem po prostu zrobić z tego auta replikę amerykańskiej LTW wersji Light Lightweight. No, brakuje tych szachownic, ale nie wiem, czy ja będę je kleił. No, to chyba wszystko. To dziękuję za obejrzenie filmu. Jak się film przyjmie, to do następnego. Cześć.